Moyu Weilong w wersji drugiej przychodzi do nas w takim oto pudełeczku, ma standardowe pięćdziesiąt siedem milimetrów. Naklejki były tak jak w wszystkich kostkach Y J, Moyu, tylko że tutaj mamy zmienione. Kostka była następczynią Weilonga w wersji pierwszej, który był fenomenalną kostką. W tej kostce nie zaszło wiele zmian. Plastik i jeszcze narożnik, dzięki którym można było produkować kostki na kolorowym plastiku. Jeśli chodzi o samo ścinanie kostki, to ścina naprawdę bardzo dobrze z czterdziestu pięciu stopni. Odwrotną stronę też bardzo dobrze. Kostka ogólnie nie popuje, jak to wszystkie kostki od Moyu. I jeśli chodzi o jej poruszanie, bardzo mi przypadło do gustu i osobiście jak ją dostałem, to stała się to moja główna kostka, bo jest bardzo szybka, a lubię szybkie kostki. A poza tym jest też opanowaną kostką. Naprawdę wszystkie algorytmy bardzo, bardzo płynnie, stabilnie można wykonać. Nic się tak nie rozjeżdża. I dzięki temu wiele, że jest taka stabilna, wiele speedcuberów ją polubiło. Jeszcze na koniec pokażę budowę. Jest bardzo podobna, jak już mówiłem, do wersji pierwszej. Tak wygląda środek, krawędź praktycznie nie ma zmian, tylko w narożniku podzielono na trzy części, dzięki którym, jak już mówiłem, można produkować kolorowe kostki. Kostka bardzo dobra, godna sprawdzenia, polecenia. Ogólnie dzięki za oglądanie i cześć.